Firma Swiss Krono zaprasza wszystkich tych, którzy kochają kulturę i to zarówno spektakle teatralne, koncerty czy kabarety, a dodatkowo lubią spędzać czas na łonie natury, do Dąbia na drugie już Lubuskie Lato Kulturalne.
Jest to dla nas powód do olbrzymiej dumy, że po raz kolejny firma Swiss Krono nam zaufała. Marka, ta lubuskość firmy Swiss Krono i też to dbałość o ten nasz region jest tą cechą firmy Swiss Krono no, chyba najcenniejszą. Cieszymy się, że po raz kolejny marka Swiss Krono jest z nami. Dostarczamy tą kulturę, czy też atrakcje, rozrywki, czy całą naszą ofertę praktycznie dla każdego, dla każdego pokolenia, i dla dzieci, i dla dorosłych, i dla seniorów. Tam znajdziemy takie atrakcje, które, myślę, spełnią każde oczekiwania. Zaczynamy nietypowo, <clears throat> bo zaczynamy już Boże Ciało. Mamy tutaj taką ofertę, która dotyczy osób dorosłych, ale też i ciekawą rzecz, zaraz o tym opowiem. Zaczynamy 17 nietypowym koncertem, koncertem charytatywnym, na który zaprosiliśmy dwóch różnorodnych wykonawców, ale myślę, że znanych i lubianych, czyli Michał Wiśniewski i Sztywny Pal Azji. Zagrają dla dzieci z Ukrainy. Dzień później no, odjechana impreza, całonocna, od godziny 19 praktycznie do białego rana. Najlepsi DJ-e i euforia dźwięku na scenie. Tu się będzie naprawdę działo. Dymy, lasery, telebimy, mnóstwo dobrej zabawy. Sean Baker, Bartes, Dahul, to tylko niektóre gwiazdy, które wystąpią tutaj 18 czerwca na tej wielkiej dyskotece na plaży. Plaża, cały ośrodek będzie dostępny dla wszystkich widzów przez cały dzień, a to, co się zdarzy wieczorem na scenie, to musicie Państwo sami zobaczyć. Lubuskielato.pl, zajrzyjcie, albo na naszego fanpage'a Lubuskie Lato Kulturalne, tam znajdziecie cały repertuar. Staraliśmy się tak po sugestiach zeszłorocznych, że dojazd do Dąbia na jeden koncert to może być troszeczkę taki niedosyt i goście super zadowoleni, ale wychodzili z takim, że jeszcze chcieliby tutaj zostać, więc też jest to ukłon w kierunku widza i w kierunku <clears throat> gości przyjeżdżających, którzy dostaną taką dawkę muzyki, o której nie zapomną. Będą koncerty, które będą trwały kilka ładnych godzin, nawet do 8 godzin.
Lubuskielato.pl, w A-bilecie, w e-bilecie, w biletynie. Jest ich mnóstwo tych źródeł, gdzie można te bilety kupić, a także u nas w recepcji bezpośrednio w Dąbiu można przyjechać, w recepcji są dostępne.